Chodziły owieczki po zielonych łąkach, uczyły się dzwonić kolędę na dzwonkach. Uczyły się pilnie, a gdy przyszedł grudzień, to tak zadzwoniły, że klękajcie ludzie. Dzwońcie, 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 dzwoneczki w szopce, grajcie, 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 kolędę owce, ludziom na radość, Bogu na chwałę. Dzwońcie, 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 dzwoneczki małe. La, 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 la. Wędrowały owce przez błogi i cienie, każda swego dzwonka pilnowała wiernie. Zbójnik ich nie dostał, halny wiatr nie zabrał. Pilnowały dzwonków, żeby w szopce zagrać. Dzwońcie, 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 dzwoneczki w szopce, grajcie, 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 kolędę owce, ludziom na radość, Bogu na chwałę. Dzwońcie, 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 dzwoneczki małe. La, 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 la. Zbiegły się owieczki, wszystkie co do jednej, do tej szopki małej, do tej szopki biednej. Każda kolęduje dzwonkiem na pasterce, a te dzwonki dzwonią tak jak jedno serce. Dzwońcie, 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 dzwoneczki w szopce, grajcie, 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 kolędę owce, ludziom na radość, Bogu na chwałę. Dzwońcie, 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 dzwoneczki małe. La, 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 la.
La.
Witajcie, kochani, na dzisiejszej lekcji. Przed nami wielki czas oczekiwania. Już za kilka dni, już niedługo, święta Bożego Narodzenia. Wszyscy cieszymy się, że nadejdą i że będziemy mogli spędzić je w gronie swoich bliskich. Nim nadejdą święta, będzie niezwykły wieczór. Wieczór, który jest zapowiedzią nadchodzących dni świątecznych. Ten wieczór nazywany jest Wigilią. Wigilia to wspaniały moment na wybaczenie, na składanie sobie życzeń i zasiadanie do wspólnego stołu. Z czym Wam się kojarzą święta Bożego Narodzenia? Kiedy one są? Wigilia wiemy, że jest dwudziestego czwartego grudnia. A kiedy są święta? Tuż po Wigilii. Zaczynają się dwudziestego piątego grudnia i trwają dwa dni. Pierwszy dzień nazywany pierwszym dniem świąt Bożego Narodzenia i drugi dzień dwudziestego szóstego grudnia nazywany drugim dniem świąt Bożego Narodzenia. Kochani, z czym kojarzy Wam się Boże Narodzenie? Gdybym zadała Wam to pytanie, na pewno usłyszałabym różne odpowiedzi. Niektórzy z Was powiedzieliby, że kojarzą im się święta z choinką. I słusznie, bo choinka to jest coś tak pięknego i tak wspaniałego. Drzewko, które staje w centrum naszego domu i wokół niego koncentruje się pielęgnacja świąt. Również kojarzą Wam się zapewne święta Bożego Narodzenia ze śpiewaniem kolęd. Właśnie przy choince, kiedy siadamy wspólnie razem i zaczynamy wspólne rodzinne kolędowanie. Kojarzy się na pewno również z białym opłatkiem. Święta to właśnie dzielenie się tym opłatkiem, składanie sobie życzeń. Pierwsza gwiazdka, taka również padłaby odpowiedź, bo wszystkie dzieci na nią czekają. Wypatrują tej gwiazdki przez okno i gdy tylko pojawi się na niebie, z radością zasiadają dzieci i dorośli do wigilijnego stołu.
No właśnie, siadają po to, by rozpocząć wieczerzę. Wieczerza jest też niezwykła, bo stół jest przepięknie udekorowany, zawsze leży na nim biały obrus, a na tym obrusie stoją nie tylko pachnące potrawy, ale również przygotowane są świece, różne dekoracje, gałązki świerkowe. Wygląda to wszystko baśniowo i niezwykle. No i oczywiście, moi drodzy, święta kojarzą nam się również ze składaniem życzeń. Składanie życzeń, cudowna tradycja, cudowny zwyczaj. Podchodzimy wtedy jeden do drugiego. Podajemy sobie nie tylko ręce, ale również składając życzenia, wybaczamy sobie nawzajem wszystko to, co było nie tak. Wszystko to, co było niewłaściwe między nami w naszych wspólnych relacjach. Kochani, z tym nam się kojarzą święta. A gdy już nadejdą, gdy już przyjdzie ten wieczór wigilijny, gdy już będziemy w centrum wydarzeń, to możemy sobie pomyśleć, jakie tradycje związane są z tymi świętami. No właśnie, wypatrywanie pierwszej gwiazdki to już wiemy. Dzielenie się opłatkiem również wiemy. Ale również mamy takie tradycje, które niemal we wszystkich domach są pielęgnowane. Taką tradycją, takim zwyczajem jest pozostawienie jednego wolnego miejsca na stole, kiedy czekamy, że być może odwiedzi nas niespodziewany wędrowiec, który zbłąkany wędruje sobie przez świat i nagle poczuje głód, może będzie zmar- zmarznięty i zapuka do naszych drzwi, a my przyjmiemy go wtedy z radością i ugościmy go tak, jakby był niesamowicie ważnym, a może nawet najważniejszym gościem. A więc ta tradycja w wielu domach jest dalej pielęgnowana. Również pielęgnujemy tradycję dwunastu potraw wigilijnych. Na stole powinno się znaleźć właśnie te dwanaście potraw, aczkolwiek podejrzewam, że już nie we wszystkich domach ta tradycja jeszcze obowiązuje. Ale kto wie, może właśnie w waszych mamy pamiętają, żeby przygotować dwanaście potraw. Pod obrusem wigilijnym możemy znaleźć również pewne drobiazgi. Mam na myśli, niektórzy kładą łuski ryby, No bo przecież na stole wigilijnym króluje głównie ryba, głównie karp i potrawy z ryb. Nazywamy te potrawy potrawami postnymi, ponieważ w Wigilię nie powinniśmy, zgodnie z tradycją, spożywać potraw mięsnych. Chociaż od pewnego czasu jest to już dozwolone i możemy mięso jeść na Wigilii, to jednak w wielu domach tradycja jedzenia postnych potraw nadal obowiązuje. A więc na pewno pojawią się ziemniaki, takie postne, suche, bez żadnego sosu. Pojawi się karp albo jakaś inna ryba. Pojawi się kapusta. Kapusta na przykład z grzybami, albo kapusta z grochem, albo zupełnie sama kapusta, na przykład kiszona w postaci jakiejś surówki. Również i taka może być. A pod talerzem jeszcze, obok łusek z ryby, możemy znaleźć pieniążek, żeby nam się szczęściło, żeby nam tych pieniędzy nie brakowało przez kolejny rok. Również pod obrusem możemy znaleźć sianko. No właśnie, dlaczego sianko? Dlatego, że jest to pamiątka. Pamiątka tego, że pamiętamy, że Pan Jezus urodził się w stajence i właśnie leżał sobie na sianku. I dlatego na pamiątkę tego wydarzenia również pod naszym obrusem wigilijnym możemy sianko znaleźć. Jest taka tradycja, nie wiem czy w waszych domach również, yy, która dotyczy nieodchodzenia od stołu podczas wieczerzy wigilijnej. Od stołu może odejść tylko gospodyni, która przygotowuje potrawy, która przynosi, donosi, dokłada smakołyki na stół. Natomiast my jako goście, czy nawet jako członkowie rodziny, nie możemy od tego stołu odchodzić. Taki zwyczaj i taka tradycja. Kochani, czy tylko my, Polacy, obchodzimy święta Bożego Narodzenia? Czy tylko u nas w Polsce jest taki zwyczaj? Oczywiście, że nie. W innych krajach, nie tylko europejskich, również obchodzi się tradycje bożonarodzeniowe, ale są one nieco inne niż w Polsce. Na przykład w dalekiej Japonii, która daleko, daleko od nas jest położona, aż w Azji, na innym kontynencie. Tam, moi drodzy Japończycy nie obchodzą świąt Bożego Narodzenia tak jak my je obchodzimy, ale Japończykom niesamowicie podoba się to, że my mamy w swoich domach choinki. Japończycy uwielbiają świecidełka i lubią właśnie choinki, lubią sztuczny śnieg. Wszystko to bardzo im się podoba, ale oni nie świętują tak jak my. Na przykład ten czas dla nich to jest czas, który spędzają w takiej restauracji, która i u nas w Polsce działa. Nazywa się te, ta restauracja K F C.
I właśnie Japończycy uwielbiają spędzać tam swoje takie niby święta. W tych dniach y, pracownicy tej, tych restauracji przygotowują specjalne potrawy, żeby sprostać gustom Japończyków. A więc jest to taka ciekawostka. A jak to wygląda na przykład w Hiszpanii? Podobnie jak w Polsce, w Hiszpanii również mieszkańcy tego kraju dzielą się opłatkiem. Tyle, że opłatek nie przypomina za bardzo tego naszego. Jest to kawałek, cieniutki plasterek chałwy. Niektórzy z Was pewnie znają chałwę, to taki słodki, pyszny przysmak. Chałwa zawinięta jest w rulonik i owinięta w biały wafelek, w taki właśnie opłatek. Potrawy wigilijne na stole w Hiszpanii to głównie ryby, a również możemy tam spotkać ciasto z bakaliami, które zawiera zawsze jakąś niespodziankę. A po kolacji Hiszpanie idą sobie na pasterkę, tak jak i w Polsce. Tyle, że po pasterce nie wracają już do swoich domów, a bawią się wesoło na ulicach swoich miast. A więc są tańce, śpiewy i zabawa. Zupełnie inaczej niż w Polsce. A jak wygląda sytuacja w Niemczech? U naszych sąsiadów bardzo podobnie jak w Polsce. Tyle, że na choince, tak jak w Polsce, wiesza się oczywiście bombki okrągłe, łańcuchy, ale Niemcy również wieszają ogórki. Nie, ale nie myślcie, że takie do jedzenia. Wieszają bombki, takie podłużne w kształcie ogórków. I to, co jest taką ciekawostką, to to, że Niemcy wieszają te swoje ozdoby w kształcie ogórków w widocznym miejscu w domu. Po co to robią? Robią to po to, żeby dzieci mogły łatwo te ozdoby znaleźć. Dziecko, które pierwsze wypatrzy ozdobę w kształcie ogórka, otrzymuje dodatkowy prezent, a więc warto się rozglądać. A co się potem dzieje z taką ozdobą znalezioną? Ta ozdoba zostaje powieszona na szczycie choinki, na samym szczycie, tak, i staje się najważniejszą bombką na choince. No, a przenieśmy się teraz na przykład na północ Europy, do Finlandii. Mieszkańcy tego kraju, wyobraźcie sobie, że w Wigilię udają się do sauny. Ciekawe po co? My w Wigilię przygotowujemy się do wieczerzy wigilijnej, a Finlandczycy idą do sauny. Robią to po to, żeby oczyścić poprzez taką parową kąpiel swoje ciało oraz duszę. Wierzą, że ta parowa kąpiel oczyści ich. Ciekawe, prawda?
No a słuchajcie, w Norwegii. Na przykład Norwedzy pielęgnują tradycję, nie uwierzycie, chowania mioteł. Co mają święta do mioteł? Słuchajcie, mieszkańcy Norwegii wierzą, że jeżeli miotły nie zostaną schowane i to w takich najbardziej tajemniczych skrytkach w domu, w takich, o których wiedzą tylko mieszkańcy. Wierzą, że jeżeli tego nie zrobią, to do ich domu zakradną się złe duchy i czarownice i te miotły im ukradną. Dlatego Norwedzy wierzą, że trzeba miotły schować, żeby nic złego im nie groziło. No, na przykład we Włoszech. To też ciekawe. We Włoszech nie ma dzielenia się opłatkiem, tak jak w Polsce. Nie śpiewa się także kolęd. Nie ma również choinek, ale zamiast tego są inne ozdoby w domu. Tymi ozdobami są szopki. Stawia się piękne, takie świąteczne szopki. Jeżeli chodzi o potrawy świąteczne, to należy wymienić indyka, który pojawia się właśnie na włoskim stole. Pojawiają się także pierożki mięsne oraz drożdżowe ciasto korzenne. To jest bardzo smaczne, ale zupełnie inne potrawy niż u nas w Polsce. Gdybyśmy pojechali w czasie świąt do Austrii, to zobaczylibyśmy domy ozdobione wiankami z gałązek. A również to, co jest ciekawostką, takie, y, takie gałązki, które przypominają wieńce. Wieńce, tak jak u nas wieńce adwentowe. Te wieńce również mają cztery świece. Gdy jest Wigilia, to w czasie tej Wigilii spożywa się potrawy rybne, tak jak u nas, oraz potrawy mięsne. A po kolacji dzieci otrzymują upominki. Francuzi. Francuzi też nietypowo świętują. Na przykład we Francji Wigilię spędza się głównie w restauracjach, w towarzystwie rodziny, znajomych i przyjaciół. Nie ma w domach choinek, a tradycyjne potrawy świąteczne to sałatka z krabów, z krewetek, indyk z nadzieniem z kasztanów albo na przykład gęś z truflami.
Po kolacji o północy przychodzi do dzieci z prezentami Papa Noel. To jest taki nasz święty Mikołaj. No właśnie, ciekawostka, już wiemy, kto przychodzi do, we Francji do dzieci z prezentami. A kto przynosi prezenty w innych krajach? U nas wiemy, że przynosi je święty Mikołaj, dzieciątko. Niektórzy w niektórych regionach Polski nazywa się tego kogoś, kto przynosi prezenty, nazywa się gwiazdorem. No a kto przynosi prezenty w innych krajach? Na przykład w Holandii prezenty przynosi Sinterklaas. Jest to święty Mikołaj, tyle że ubrany jest w szaty biskupie, takie prawdziwe szaty biskupie. I nie przyjeżdża wcale na saniach, nie, ciąg- nie ciągną tych sań renifery, a Sinterklaas przypływa w łodzi. Hmm, ciekawe. I również przynosi prezenty wchodząc przez komin. We Włoszech prezenty przynosi, ja słyszałam o świętej Łucji, o świętym Mikołaju, ale również prezenty przynosi czarownica. Hmm, ciekawe, czarownica, która nazywa się Befana. Wiecie, jest taka opowieść o tej czarownicy, która głosi, że w momencie, gdy narodził się Pan Jezus i do jego stajenki, do jego szopki szli trzej królowie, to Befana towarzyszyła trzem królom. Ona również wiedziała o narodzeniu Pana Jezusa, tyle że nie dotarła do stajenki, bo zgubiła się po drodze. Było jej tak strasznie przykro z tego powodu, że od tego momentu co roku próbuje odnaleźć stajenkę, w której leży dzieciątko Jezus. I przez to trafia do domów dzieci, do różnych domów, gdzie są dzieci, z nadzieją, że może właśnie w tym domu znajdzie małego Jezusa. I zostawia dzieciom prezenty, myśląc, że może w tym roku jej się uda. To taka przyjemna czarownica, ta Befana. W Szwecji prezenty przynosi natomiast skrzat, który nazywa się Jultomte. Przypomina on troszeczkę świętego Mikołaja, a troszeczkę krasnala. Ma też czerwony strój, długą brodę, tylko że jest malutki. A w Rosji dzieci otrzymują prezenty od Dziadka Mroza. Dziadek Mróz przynosi te prezenty nie sam, ale przychodzi w towarzystwie pięknie ubranej śnieżynki. I przynosi te prezenty nie w Wigilię, a w Nowy Rok.
Ciekawe są te tradycje bożonarodzeniowe i tradycje świąteczne. Przynoszenie prezentów, kochani, kojarzy nam się naprawdę z czymś miłym, bo nie tylko miło jest dostawać prezenty, ale myślę, że równie miło jest prezenty dawać. Jest to wspaniały zwyczaj, a jeszcze kiedy zobaczymy radość na, twa- na twarzy obdarowywanej osoby, to już dopiero sprawi nam to wielką frajdę. Kochani, dzisiaj żegnamy się, żegnamy się piosenką. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa, ptakom, ptaki, drzewom, tchnienie wiatru, łapką śniegu. Jest taki dzień, tylko jeden, raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go składa w darze. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia.
A gdy wszyscy usną wreszcie, noc Wigilia zapach niesie.